Siemano, jestem Eryk, się gra z Asasyn.
Cześć.
Lecimy w Rocketa. Drugi mój odcinek! No nie wyszło. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, dzwonek, powiadomień.
Weź to wybij.
Daj, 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 daj.
Dobra, gościa wini.
Nie wiem, że nie wpadło.
Nie, nie wpadł. Odbił do drugiej strony. Ja już lecę.
No to dawaj.
Dobra. Poleciałem gorzej niż noob.
Po ściance mi jakoś to...
O nie! O nie! Teraz poszło!
Pięknie!
Pierwszy nasz. Lecimy po wina.
Pierwszy, tak. Gdybyś mi...
Lecimy po dziesięć zero.
Staraj się jakoś po ściance mi to przyjść, to ja wtedy dobiję.
No, dziesięć zero lecimy teraz.
Po ścia... Po ś... O Boże. Masz na wprost?
Nie, pod skosem.
Dobra, to ja lecę.
Poszło w naszą.
No właśnie źle, kurwa. Bum.
Dobrze, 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 dobrze. Dobrze. Skasował mnie.
Ja nie mam, ja nie mam boosta.
Wybił.
Dawaj!
Wbił.
Aaaa!
Nice.
Sam to wbił, nie wierzę w to. Pięknie. Jakie, a to było piękne. Już ja chcę, chcę, chcę.
No dośrodkowanie masne, a, a ja...
Idź na, idź na bramę, idź na bramkę, idź na bramkę.
Dobra.
No ty gnoju. Aha, nie trafiło nikt. Broń to.
Nie!
Nikt w piłkę nie, nie, nikt w piłkę nie trafił, ani ja, ani on.
Nie, nie idziemy na bramkę, wpierdalamy się oboje w piłkę, bo to nie ma sensu.
A on poczekał specjalnie, aż ja przejadę.
Nade mną poleciało. Ja mam na wprost.
Obydwoje, mówisz, się wpierdalamy?
No.
O, żeś poleciał jak Adam Małysz normalnie.
No. Bo lecą w bramkę.
Ło, kto to bronił? Ja nie wiem, co się dzieje, ja nie wiem, gdzie piłka jest. Dobra, już wiem, gdzie jest. Patrz, patrz! No nie, nie miałem speeda.
Kasowałem gościa, odbiłem.
Abym to dobił.
Kasowałem go. Nie, cofnąłem go.
Co jest? To mnie żeś cofnął, a nie go.
Nie, ja piłkę cofnąłem.
No co za śmieć. Wleci!
Leci, nice.
Ha, ha, ha.
Nawet asystę mam, dobra. No, po dziesięć zero
Ej, ej, czekaj, ja, ja to dotkłem, on poleciał, aha, i on, aha, i on to, on to sam wbił.
on coś kasował i on sobie wbił. No. Bo myślał, żeby wleciała. No i nie
Wtedy jak w naszym wcześniejszym meczu.
No.
Dobra, zabieramy tę piłkę z powrotem do ich bramki.
Dawaj, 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 dawaj! Po ściance, po ściance! Nie, za wysoko!
Co żeś ty zrobił?
Za wysoko, nie!
Wybiłem, leci do nich.
No nie!
Kurwy syn. Czekaj, to ma być family friendly, czy nie do końca?
Eee, ja bym wolał, żeby tak było. Nie!
Nie wleci.
Dawaj. Ja bym wolał family friendly, to jakby nie przeklinać, nie? Bo ja tego nie montuję. <laughs> Nie! Ja tego nie montuję, ja to całe wrzucam, nie?
Aha.
Ja to na czysto wrzucam, stary.
Zwinął mi boosta. Grubas. Znowu mi boosta zwinął.
No co za... Nie wierzę w to. Nawet nie powiem, co co mam powiedzieć, bo się w język ugryzłem, nie?
Mhm.
Woo!
Co boli?
Pu, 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 pu.
Nice. Co to za dźwięki jakieś?
Yeah!
Cholera.
Ale, ale co to było, patrz!
Jesus Christ.
Po ściance, nie?
Mhm.
On by mnie wy... jakby on mnie, jakby on mnie wybił, wybić zdążył, to ja mnie... Nice! Pierwszy meczek widzę wygrany.
No. Poddali się skurczy dziady.
Se aha! Serio, i rzeczywiście.
Gościu ma brąz. Obsrał gacie i...
O, brąz, o, mam rangę. Brąz trzy widzę. To, to nie aż tak ładnie. To co, lecimy drugi.
No nie!
Lecimy drugi jeszcze.
No, możemy.
To dawaj. No brąz trzy, no. Dobra, dobra. Oni się, ale oni się poddali, nie?
No.
Aż ja w szoku jestem, nie?
Ja nie, nie mieli szans.
Dokładnie. Ja dwie, ty jedną chyba wbiłeś, nie?
Nie, czekaj.
Nie, ja...
Solo.
Ja trzy żem chyba wbił wtedy.
Nie, no gole, ty trzy wbiłeś, ja jedną wbiłem.
No to nice.
No, tej mapy nie lubię akurat.
No to, no, to go.
Patrz!
Nice.
Woohoo! O, ale piękne. Ej, takie...
Co gościu zrobił?
On podsko...
Gościu w piłkę nie trafił, ja.
On, podsk... On podskoczył, ale przed piłką. Po...
No bo on nie trafił w piłkę, nie?
No, to co? No nie wierzę.
Dobrze jest. Bardziej w ich stronę leci, także...
Po ściance, po ściance, po ściance. No nie, na bramkę.
Kasowałem go.
O nie.
Ja pierdolę i trafił.
Ale ładne. Ej, patrz, jakie to ładne było, ty. Patrz, jaka ta animacja była fajna.
Zajebiste! Ty też chcę. <laughs>
Chodź, to jeszcze musisz pograć chwilę. Ała! No czemu tyłem mnie zawsze wybijają? Nie! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj!
Nie trafili, lecę.
Nie, tak dojechał. Najgorzej.
Nie no, najgorzej.
No nie!
Nie. No teraz już może tak.
Obron... O nie! A!
Nie!
No nie! O!
O, nice.
Dupą żem to wbił, widziałeś?
Nie.
To oglądaj.
Nie, idę dalej.
To oglądaj, oglądaj, oglądaj. Wow!
No faktycznie.
Nice. No nie wierzę w to.
Już gol.
Pięknie!
Lama in my living room.
A jaka asysta ładna. Patrz, po ścianie.
Tak, poszedłem.
Bum.
Lama in my living.
O, wi widzę, z Polakami gramy.
Tak, Polaki? No, no może i tak. Pececiarze.
No nie. O fuck, o fuck.
Jak mi gościu wypierdolił. Co ty żeś zrobił?
Źle, żem podjechał sobie. I na bramę.
No.
Za, e, za wcześnie żem podskoczył.
Gościu wbije zaraz.
Nie mam...
No.
Aha. Dobra, trzy trzy, ale mecz jest wyrównany.
Powiedziałem.
Ale mecz jest wyrównany, nie? To jest najważniejsze.
No tak. Jeszcze trzy minuty to możemy wygrać.
Nawet, no... Nie, nie było, nie chwalę dnia, nie?
No.
O!
No, no, no.
Odejdź! Po ściance to jakoś weź przenieść. O, ładnie, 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 leć, leć do mnie, leć, leć! No nie wierzę.
Wbiłbym tylko.
No, no nie wierzę w to.
Ach!
Jak to odbił na farcie.
Ja pierdolę.
O nie. Najgorzej.
Gościu za bardzo ogarnia.
Ja pojechałem po busta niepotrzebnie. Jeszcze dwie minuty, spokojnie, spokojnie, spokojnie. O! Czemu ja zawsze w górę wylatuję, no? Bum. Będzie, patrz!
Będzie. Jeszcze mi to dobiłeś, no.
Jeszcze. Haha. A co miałem pozwolić, no?
Byłaby moja brama, patrz jak ładnie leciało.
Słuchaj, ja tu nagrywam, mi się należy więcej.
No do...
Ja nagrywam, mi się należy więcej.
Dobra, go.
O!
Dobra, wracamy z tą piłeczką.
Co ja robię? Co ja robię?
Co ja robię tu? Uuu, co ty tutaj robisz?
Ale proszę nie, proszę nie śpiewać, halo.
Nic. A no tak, bo ci zablokują film.
Proszę nie śpiewać, halo.
Nie, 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 nie!
Nie!
O.
No i może być lekki problem.
No jest lekki problem.
Masz to wprost?
Nie. Ja miałem tak jak ten gościu.
No chyba.
No nie!
Najgorzej. Jeden przegrany, jeden wygrany widzę. Kurde.
Ach, wbiję.
Jeden był wygrany mecz, jeden przegrany, nie?
Minuta trzydzieści, możemy to zrobić, postaraj się.
No, ten ziomek skacze idealnie tak jak ja skaczę, nie?
No, co zrobił? No tu mu muszę powiedzieć pro, no.
No musisz.
Zrobił to perfekcyjnie, no.
Ogarnie, jak to się nie mówi, nie? On skacze idealnie tak jak ja skaczę, ja nie mam szans tego dobić, nie?
Ja...
Pięknie.
Jest szansa, jest szansa.
No jakaś mała jest. Co za ziomek?
Kurwa!
Nie.
Ogarniaj się po turbo od razu.
Ja niepotrzebnie pojechałem.
No bo ty musisz bronić piłki, a nie... Jezu. Dobra. Już szansa jest coraz mniejsza.
Tak jest. Kurde. Gdzie ta piłka jest?
Z drugiej strony bramki. No
No co?
jaki gościu jest dojebany.
Ziomek jest dobry, no. Halo, proszę mnie przeklinać. Ziomek jest dobry jednak, no.
Przynajmniej sobie pooglądają dobrą grę po której ze stron, nie?
Tak jest. O ile w ogóle ktoś... <gasps> No nie!
Ja pierdolę!
Nie trafiłem.
Zostałem potrącony ze dwadzieścia razy.
O, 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 o! No chyba sobie jaja.
Wbiłem!
Nice. Chociaż szósta, dobra, chociaż sześć.
Sześć.
O nie. Ale, ale pięknie żeś to... Dobra, i przed, przed samym końcem, nie? Jak widać, nie oddajemy bez walki.
No tak, przynajmniej sześć goli.
Tak jest, ci jak latają. Dobra, ostatnią lecimy. Czekaj, czy się...
Mam nadzieję, że wynik będzie raczej na plus niż na minus.
Czy się uda, czy się nie uda.
Niestety.
No słuchaj, jedna wygrana, druga przegrana, nie? To teraz trzecia ciekawe jaka będzie.
No.
Może...
Silvera wbiłem, nubie.
Może... Może być... Co wbiłeś?
Silvera.
No nie, daj go, ale jak... Jedynkę czy?
Jedynkę.
Ja mam na... Y, ja mam na... Y, trzy na trzy S... S trzy, a ja mam tak to brąz, nie? Idę, lecę.
Brąz.
O nie. Pięknie. No co ty robisz?
Ja próbuję wbić piłkę w bramkę.
Bo te downy mnie blokują. Jedziesz! Jedziesz!
Nie, co ty robisz, chłopie? Nie w tę stronę.
No busta mi nikt nie zabiera!
Nie w tę stronę piłkę kopnąłeś. No i chuj, jest po, po grze.
No nie wierzę.
Nie w tę stronę piłkę kopiesz.
Ja, ja wiem. Nie przeklinaj, kurwa.
Nie przeklinam.
A ty co powiedziałeś wcześniej? Ja to mam na...
Nie w tę stronę.
Ja to mam na... Ja to mam na filmie.
Tak, masz nie panie.
O nie, za wysoko byłem. Zostaw! Pięknie! Nice! Jeden, jeden, dobra.
Przynajmniej ja coś tu ugrywam. <laughs>
Tak, ja, ja na razie lamię. Jak masz?
No pod skosem. No za chuje.
O nie.
Pięknie.
Wjebałem.
Ja już, le ja już leciałem, żeby odbić też. Ale patrz, jak ładnie po ściance, nie?
No.
No nie wiesz.
Bum headshot. Nie! No i tak nie zrobić.
<laughs> Co się stało?
Dlaczego, dlaczego zawsze jak zostawię tę piłkę, to coś się dzieje w ten sposób?
Ale...
Na przyszłość ty lecisz po piłkę, a zostaję na bramce, to nie ma sensu. Tylko traf w piłkę.
Trafi... Ktoś mnie do bramki wrzucił.
No nie wysadzili.
Odwróć się, odwróć się szybko. To jest nasza szansa, nie. To jest nasza szansa.
Ty debilu!
Nie wyzywaj mnie.
Już nie. <laughs> Sorry.
Bo mi demonaty, demonetyzację zrobią, stary. No nie trafiłem. O nie. O nie, dobrze.
No chuj im w dupę.
Dobrze.
Jakie dobrze, nie ta bramka.
No nie. Ja chciałem wejść do przodu, ale mi tak się nie udało.
Jesteś niebieski jesteś, masz strzelać w bramkę pomarańczową. No, odbijaj. Dobrze. I w bramkę. No i chuj.
Coś się nie udało chyba, nie? Co jest tą? Gdzie ta piłka lata? Nic.
Gościu jak obronił, nie?
Oła, ja w górę lecę, kurwa.
To była obrona jego życia. Wbij to, wbij to, wbij to, wbij to.
Mnie nie było! Ja poleciałem... I...
Poleciałem weź...
Gościu.
Ja poleciałem stary za bram... Ja... Wiesz, gdzie ja byłem? Ja na naszą połowę wyleciałem.
Ja tyle razy, tyle razy ci dośrodkowałem tak perfekcyjnie. A ty gdzie byłeś? Nigdzie.
Ja na naszą połowę wyleciałem, bo mnie ziomek wybił.
Dobra. Leć po tą.
Nie, nie tu.
Nie, nie w tę stronę.
Nie trafiłem.
Jak zwykle? He.
Jak zwykle.
Daj to do środka. Wszystko muszę robić sam. X D.
Tak.
Nie. Nie. Poszedł won.
No nie. No i jak widać, przegrana.
Ganiaj za piłką, a nie w drugą stronę. No bo teraz to ci w ogóle przy piłce nie widzę.
Bez kit.
Postaraj się. Patrz, jak leci do środka. Strzel tego jednego, no.
Nie uda się już. No. U. Ogólnie wszystkie wyzwania kierowcy. Odblokowano wyzwanie tygodnia.
No dobrze.
Ciekawe.
Mam dwie bramki, ty zero, a jestem silverem.
R D, weteran. Nowa skrzynka. To jeszcze na koniec ludzie otworzymy skrzynkę. Zobaczymy, co wypadnie. Otwórz. Niebieskie. Ale ła-, ej, ale ładne. Ty, ale ładna. Czapka kapitana. Fajnie to wygląda. O, ja mam jeszcze dużo skrzynek. Chcę, pootwieramy skrzynki. Zobaczymy. Fiol... niebieskie. O, tu znowu, znowu T T. Słuchawki. A nie, to są koła. Ej, ła-, ładne.
Ja pierdolę, pomylić kogo z słuchawkami.
Takie, takie niby nietypowe, ale ładne. Bardzo rzadkie. Tego już nie mogę. Dobra, skrzynek nie mam. Tak więc żegnamy się.
Cześć, cześć.
Siema i